Wysłała mi zdjęcie z babcią.
Mhm.
I ja otworzyłem to zdjęcie na WhatsAppie i pff, dostałem strzała, tak zwany punch i mówię: Aga, Edward kocha i pozdrawia.
Pamiętam to.
I ja, to było tak, że ja dostałem z tyłu głowy i ja pierwsze co, bo ja też się nie mogę zastanawiać, bo jak ja się zacznę zastanawiać, to mówię, a coś mi się tam ubzdurało, coś tam pomyliło.
Pamiętam. Tak, tak. Wiem. Pomyliło, nie?
I twoja, wasza mama też mnie trochę wyśmiała wtedy. Mówię, nie znamy żadnego Edwarda, chyba ten z, ze Zmierzchu. Mówię, z jakiego Zmierzchu?
Mhm. <laughs> To jest taki serial.
Taki film.
Film.
Film?
Film książka.
I mi później wytłumaczyła, że był film o wampirze.
Aha.
Mówię, słuchaj, może. No nie wiem, no, no może mi się coś ubzdurało.
No. No.
Za dwa dni wasza mama pisze do mnie, ty słuchaj, jakie jaja. Okazało się, że nasza babcia miała brata, który gdzieś tam umarł wcześniej, dużo wcześniej był za młodu i on miał na imię Edward.